Szymon Fedyna, Matyja Boxing Academy, narożnik niebieski, Norbert Szałaj, Nowohucki Klub Bokserski, dwudziesta walka, kategoria wagowa sześćdziesiąt kilogramów. Dobrym prostym teraz atakował Fedyna swojego przeciwnika. Tutaj Fedyna próbuje narzucić swoje, swój styl. Dobry lewy prosty teraz w wykonaniu Szałaja. Dobre zejście Fedyny. No tutaj jest taka runda badawcza w wykonaniu obydwu zawodników. Dobry, dobra próba podbródkowego w wykonaniu Szałaja. Ale to teraz Fedyna w ataku. Dobry prawy prosty z kontry w wykonaniu Szałaja. No runda bardzo ciasna do sędziowania, remisowa. Tutaj nie podjąłbym się wskazania
Trybel
werdyktu w pierwszej rundzie.
debiutowała dwudziesta pierwsza, kolejną walką Trybel Peter, Zawadzki Antoni.
No i runda druga. Lewy na lewy. Fedyna próbuje narzucić swój styl, ale tutaj dobrze złapany na kontrę przez Szałaja. Zniechęcił się do ponowienia ataków. Dobre zejście teraz Szałaja. I lewą ręką atakuje Fedyna. Dobry lewy prosty. O, teraz Fedyna chyba odczuł ten cios, powinien Szałaj e, przyatakować. Dobry lewy na dół w wykonaniu Szałaja. Walka taka badawcza na niskiej intensywności. Dobry lewy prosty na odejściu Szałaja. Fedyna próbuje tutaj przechylić swoją szalę, ale cios za cios idą obaj zawodnicy i teraz znowu Fedyna jest pod linami. Jeżeli nie zacznie odpowiadać, to będzie liczony. Uratował go gong, bo no chyba złapał wiatr w żagle Szałaj po tych dwóch rundach. Jeżeli będzie kontynuował to, co widzieliśmy tutaj w końcówce tej rundy, to ma szansę na rozstrzygnięcie tego przed czasem, ale jest jeszcze odpoczynek, gdzie może Fedyna złapać drugi oddech i pokazać się z zupełnie innej strony niż to miało miejsce przed chwilą. Na razie siedzi, ciężko oddycha. Musi kumulować te siły na ostatnie trzy minuty tego pojedynku.
Dobrze lewą ręką teraz zaczął e, operować Szałaj, nie dopuszczając do siebie Fedyny. Fedyna tak jakby pogubiony trochę w tych atakach, próbuje coś tam. A jest kolejny lewy prosto dochodzi do głowy Fedyny. Teraz e, chwila ofensywy w wykonaniu Fedyny. To tutaj oglądałem przez całą walkę cios za cios. Lewy na lewy kolejny. I teraz to Fedyna jest w ataku. No i Fedyna tutaj zgarnia punkty w tej ostatniej rundzie. Przebudził się nam zawodnik z Kent. Ale widzimy, jaki jest już, jaki jest już wypompowany na braku sił. Ale teraz znowu Szałaj wzmaga się tutaj doping dla zawodnika z Nowohuckiego Klubu Sportowego. No, no i znowu szala się przeważa na stronę narożnika niebieskiego. Ja bym poczekał na werdykt, bo tutaj naprawdę bardzo ciasno było przez te e, trzy rundy. I będzie bardzo trudno ocenić ten pojedynek.
That's right. Yeah, yeah, now make it shake. Uh. Uh. Yeah. Shake it, Cali. Shake it, Cali. Uh. Uh. West Coast. Uh. Yeah. Uh. Uh. Long Beach and The house, uh, yeah. Oaktown, Oakland definitely in the house. <laughs> Frisco, yeah. Frisco. And you know L A up in there.
W walce kadet w kategorii sześćdziesiąt kilogramów jednogłośnie wygrywa narożnik niebieski Fedyna Szymon, reprezentujący Mateja Boxing Academy.
Fedyna Szymon tutaj jednak zdobył uznanie sędziów. A dla niego teraz złoty medal z dyplomem i koszulka.
A to taka jeszcze informacja. Jeżeli ktoś szuka zielonej szczęki, to jest